Siema, siema, witamy w kolejnym odcinku Polskiego Wędkarstwa na Islandii. Jedziemy, zobaczcie. Jedziemy nad Wisełkę, na klateczkę. W celu złowienia jakiejś fajnej rybki. Jedziemy za jakimś leszczem, a jak będzie bardzo padało, to rozwijamy żywcóweczki. Żywca sobie złapiemy i postawimy na grunt, jak będzie padało i będziemy siedzieć w samochodzie, bo dzisiaj zapowiadają takie opady, że pewnie się to im sprawdzi. Także my już praktycznie dojeżdżamy na miejscówę, jeszcze najgorsza trasa przed nami, ale zaraz wjeżdżamy, mieszamy wszystkie zanęty i łowimy. Ale jest miejscówka, nie wiem czy nie poszło z 5 cm wody do góry, to by było sztosiwko. Będziemy pomału uzbrajać żywcówy, wędki <laughs> zakurzone z garażu. Był montaż na rower zrobiony. Lechonie się pławią, dobry znak. Bardzo mnie to cieszy, że woda poszła w górę. A poszła na 100%, bo już widzę, tam na taką rawkę wczoraj rzucałem kamieni. Znaczy to był mój punkt zaczepny. A dziś ona już jest pod wodą. Czyli jest bardzo dobre situation. I na drapieżnika, i na leszcza. O, jakie ukurzone te wędzicha. Bez pokrowca w garażu to... O matko, jakie brudosy. Toż to trzeba umyć najpierw. No nieużywane tyle czasu stały, tata tak nie jeździ na suma za często z nimi. O, tnij, tnij, to jest do cięcia. Siedzi. Siedzi. Mówiłem ci, że kurna tu są te. Że dzisiaj leszcza powinniśmy połapać. I to zobacz, bez żadnego nęcenia.
Jest, ale coś chyba nie za duże.
No pod leszczaczek pewnie, ale dobrze.
Ryba. Możliwe.
No wczoraj takie najmniejsze były. Jest pierwsza leszczaweczka. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Już i wiatr się zrywa.
Co miało ostro wiać?
Nie, nic nie tego, nie pisało wietrze. Ale jak teraz deszczem to...
No i zobaczcie jak leje. Na razie dobrze, że mamy parasol. Skitraliśmy się pod parasol i siedzimy. Czekamy na razie. Ani nie idzie zanęcić, ani nic. Taki deszcz leje.
Płoteczka, pierwsza w tym sezonie. Myślałem, że dopiero u żony na jeziorze złowię. Piękna płoteczka. Deszcz się uspokaja, ale dzisiaj zapowiadają takie anomalia.
Aby nie wiało, to nie.
Ta, aby nie wiało, parasol mamy, tylko na razie nagrywać jest aby źle, ale poradzimy sobie. Aj. Kurna, teraz czaiłem, żeby nie zawadzić o trawę. Dość, że nie dobiło do klipsa. To jeszcze nie w tą stronę. Dobra, niech 10 minut niech stoi.
Dobra, jak będzie ryba, to weźmie to tu.
Nie, ja już się nauczyłem. Albo łowię w punkcie, albo rzucam na oślep. Czego wczoraj Sebastian nie złowił żadnego leszcza E4. On zupełnie inaczej łowił, tak jak ja kiedyś. Jak przychodziłem nad wodę, raz tu rzuciłem, raz tu, raz tu i tak. Tu zostawiłem zanętę, tu zostawiłem zanętę i tak. Tu ryba se przyszła, zjadła, tu zjadła, a tu gdzie ja dopiero wrzuciłem, to nic nie było. I tak cały czas odganiałem aby rybę od zestawu.
Ruszało?
Już widzę trzeci raz, że jest takie albo wskazanie o żyłkę, delikatnie coś się ociera. Ale najprędzej to jest jakiś zwierz. No a jak? Już widzę, jak się przypon zachowuje, że idzie głębiej. Ha!
Kieł, kieł?
A jak?
Kiedyś to na szczupaka to kiełbie dobre były, ale chodziły.
Jest kiełbiszem.
O, już dawno nie widziałem kiełbia. Wymarły gatunek.
No do siatki go nie będziemy brali ani na żywca, bo ja nie wiem, który to jest gatunek pod ochroną, bo jest chyba ze 4 gatunki kiełbia.
A weź się poznaj, który, który.
Ja nie potrafię rozróżnić, bo nie interesowałem się nigdy tym. Kiedyś kiełb to by kiełb, na żywca dobra ryba i tyle. O, kiełbiczek. Ale blachę żeś ziomeczku zaliczy. Dopniemy świeżego białego. Dopniemy barwionego czerwonego. A i oczywiście nie nagrałem tego, bo tak lało, ale postawiliśmy już dwie żywcówki z gruntu. U mnie stoi całkowicie na płyciźnie, a u taty stoi na takim spadzie. Ja wiem, może stoi na 3,5 metra, gdzieś do 4 i tam myślę, że z 8 metrów to na bidę w rynnie. Aj, ale ja miałem sobie podnęcić, to co ja zakładam przynętę. Zobaczymy, co to da. Woda troszeczkę ruszyła do góry i dziwne jest dla mnie to, że nawet krąp nie bierze. Także muszę tu coś zadziałać. Jedna płotka, jeden leszczyk i kiełbik. Mam tu ten towar ze wczoraja i zaczynamy nęcenie.
W zanęcie są płatki owsiane, kaster biały, pinka, barwiony. No to wszystko, co opowiadałem. Kto śledzi kanał, wie, co było w poprzedniej zanęcie. Już sam dokładnie nie pamiętam. Troszkę łubinu, śruta kukurydziana, zwykła kukurydza gotowana, kukurydza konserwowa. No mają tu leszcze smakołyków full. Jakby nie padało, to od razu tak należało zrobić. Wnęcić i się nie tłuc. A teraz trochę czasu straciliśmy, ale zaraz jak się wnęcą, jak są, to się wnęcą. Jak nie ma, to się nie wnęcą.
No tu jest ładna woda, tu z Wisły wszystko wchodzi, tutaj taki kącik ładny.
Tu jest pięknie. Mi się tak podoba to miejsce, że nawet jak ryby nie biorą, to ja jestem pewien, że i tak łowię w dobrym miejscu, ale no tylko co, no nie zawsze ryba bierze. Ale mówię ci, teraz idzie, jak troszeczkę wody przyjdzie, a już widać, to, gdzie patyk wbiłem, to już 1,5 centymetra jest więcej. Nie w górę może, tylko wiecie, w stronę patyka. Ale to już mi mówi, że zobaczycie, że teraz się zacznie więcej ryb. Powinno. Bo może się skończyć na tym leszczaku i płotce. I wczoraj się okaże, że było lepiej. Wrzucę tam parę tych szklaneczek. Tam, gdzie nęcę, jest około 2 metrów wody, nie więcej. I spad się układa w tą stronę <clears throat> do tamy. To nęcenie szklanką jest żmudne, ale na taki dystans z ręki nie zanęcę. No i nęcenie szklanką, no to jest łowienie na zanęcie, precyzyjnie, bo zakładam koszyk z tym, dokładam przypon i wrzucam, wiem, że rzucam na zanętę. A cały czas rzucam w jeden punkt. <laughs> Ręka boli. <laughs> Dobrze, nie mogę wypaść z formy na zawody, bo wracam na Islandię i od razu na drugi dzień jadę na zawody. I to nie lelum polelum, tylko te Pucharu Islandii, także muszę stanąć na wysokości zadania.
Na podium chociaż.
Chociaż na podium. No muszę zbierać punkty do ogólnej klasyfikacji pucharu. Najlepiej to jest pierwsze miejsce, najwięcej gatunków, najwięcej punkciorów. Dobra, zostawię resztę towaru na donęcenie, ale tak szczerze mówiąc mam jeszcze w samochodzie, bo wziąłem całą tą reklamówę z moim towarem, to tam jeszcze mam chyba ze 6 litrów zanęty.
Z lodówki bierzesz tę kukurydzę? Czy zapomniałeś o niej?
Nie, jest, jest. Tylko ja ją, jak wiesz, nie ten, to ja ją do Choszczna wezmę, ona mi przez całą drogę jeszcze nawet nie rozmarznie.
Nie, no ja może zapomniałeś o niej.
Dobra.
Wystarczy. Zestaw jest tak zbudowany. Ten adapterek do wymiany koszyków, skrętka i krętliczek. Tu akurat nie mam do szybkiej wymiany adaptera. I tak to wygląda. 4 białe, koszyczek i jedziemy. O to chodzi. Tak to ja lubię łowić.
Do dziobrania mówisz?
Tak myślę.
Takie ładne robaczki. Nie chcę.
O, no i bardzo dobrze. I w tą stronę się kieruj, to na skraju mojego nęconego łowisz. To jest bardzo dobre miejsce też. I bez klipsa widzę, że też cały czas w ten sam punkt jedziesz. No jak się z taką samą siłą rzuca tym samym koszykiem, to się mniej więcej na ten sam dystans rzuca. A zestaw na żywca przelotowo po prostu. Przypon.
O!
Bol.
Na płyciźnie jest.
O, ale tu patrz, wkrętlik mi wchodzi. No.
Tam jeszcze jakiś korzeń tam wystaje taki z wody.
Mhm. Poszły konie po betonie.
Poleszcz.
Tu stoi żywcóweczka jedna. Gdzieś tutaj wyrzucona. A zestaw lokuje, jak tutaj macie tą wyspę, to gdzieś tutaj, naprzeciwko tej wyspy. Na płytkim. Tak wygląda całe obozowisko. Hamulec? No na razie jeden podleszczak, płotka, kiełb. I zaskakujące jest to dla mnie, bo woda się podnosi. Patyka wbiłem na suchym, a już jest troszeczkę w wodzie. Także siedzimy i patrzymy. Przydałoby się trochę słońca. Na to płytkie by na pewno leszcz wyszedł, a on może skubaniec siedzi na głębszym. Tu przestawka żywcóweczki też poszła. Odkręć bardzo na luźno hamulec, nie? Aby żeby na napręż i odkręć, bo zabierze wędkę. <laughs> Żeby miało co zabrać, aby. Zanęta do koszyka. No tak jak mówiłem, w poprzednim odcinku było wszystko o jej robieniu, bo to ze wczoraj zostało. A tu jest pelet. Tu jest taki towar lepszy zrobiony. Namelasowane dobrze, pelet. Zanęta od Bogusława Bruda. Biały robak kolorowy, pinka, śruta kukurydziana. Minęło jakieś pół godziny, 40 minut może od zanęcenia.
I nawet nie ma wskazania, nic. Deszcz leje. Dobrze, że mamy ten parasol, bo kiepsko. Nadzieja chyba w żywcach pozostaje dzisiaj. Zaraz postaram, przestanie trochę padać, to postaram się złowić ukleję. I postawimy na jakiegoś sandaczyka. Bo od wczoraj już można suma i sandacza. Ruszył sezon. A leszczyk może jeszcze się wkręci, zobaczymy. Na razie na pewno nic w zanęcie nie ma, bo by chociaż po żyłce coś tam pukało, jakieś wskazania. Ale muszek chociaż nie ma.
Bo pada.
<laughs> Nie wiadomo co lepsze, czy ten deszcz, czy muszki. Coś pobierze. Nie po to wstawaliśmy o 4 rano. Spławiają się teraz tam nad zanętą, widzisz?
Mhm.
Spław poszedł. Mamy jakiegoś gagatka w końcu pobrał. I zauważyłem spław nad zanętą teraz przed chwileczką.
Nie ma.
Patrz, zjechał. Ty, no czułem. O ty.
Tak to bywa.
O, aby śluz na tym został, zobacz.
Tak to bywa. Śmarnie zapnie i pójdzie.
Już taki na pewniaka go przyspieszyłem zwijanie. Nie można tracić takich brań. Nie no, nie było jakieś spektakularne, ale jak się nic nie dzieje, to... Ale może akurat teraz naszły na zanętę. Bo mówię, jak zaciąłem, to od razu tam widziałem spław. Jak jest rybka w zanęcie, chwila i będzie branie. No i spartaczone branie. Znaczy no wypiął się, bo czuć było. Czuć było jak nie był duży na pewno, ale szkoda go. A taki był ładny, amerykański. Było branko znowu, ale coś jest...
Za lekko idzie. Nawet nie takie głupie branie było to. Nie ma.
No nie ma właśnie, o to chodzi. Haczyk jest mały. Branie leszczowe powinno być wcięte, no. Dziwna sprawa jakaś. Jeden robaczek aby zdjęty. Oj, chyba krąpicki jakieś. Ale dobrze, że coś rusza. Bo posłucha na razie. Poczekamy, zobaczymy. Deszcz leje jak z cebra. U taty ładne branko, potrącenie.
Nie poprawiło.
No ale na tym koniec. O!
Ruszę już.
Tryka, tryka. Ale zlewa, no. A my wjechaliśmy tutaj samochodem i zobaczycie, zostańcie do końca, bo na pewno będą jaja przy wyjeździe. Bo raczej stąd nie wyjedziemy. Jest znowu bierka, albo coś się, kurczę, już zawiesiło. Teraz do koszyków będziemy podawali dużo robactwa. Na full. Lubią tego białego robala. Za chwilę ustało to i znowu pada. Całkowicie inną nadzieję miałem, bo zobaczyłem podnoszącą się wodę, mówię, ale będzie. Ale może jeszcze się ruszy. Po 15 tata patrzył pogodę, ma słońce wyjść.
I myślę, że wtedy dopiero na tą płytką wodę. O! Coś tam dziobie.
Większy leszcz jakby przywalił,
No, to jest gięcie.
to takie błoniaki.
Mamy rybkę.
Krąp.
Leszczyk.
No już taki możliwy.
O, i bez wypychacza się obyło. Prezentacja, bo kto wie, czy nie ostatnia. No takie nagrywanie spod parasola, nie można dobrego kadru złapać, także trochę będzie nas widać, trochę nie będzie nas widać, ale coś tam nas słychać. Jest żywcowa ukleja.
Sztuka piękna. To ona tak szarpała. <laughs>
No. Na takiej głębokości, kurna, biorą. Dajesz ją na żywca?
No.
Zakładaj pewnie, bo ukleja na sandacza będzie zdecydowanie lepsza.
A weź się odczep. Się w oczach mieni, zaraz je zamęczę. Nie chcę się już okularów wyciągać.
Była zacinka.
Ale chyba jest.
Jest! W końcu. <laughs> Holuj rybę tam.
O.
Jest. Dzisiaj mniejszy rozmiar, ale dobrze, że cokolwiek. Sumowe na żywca. No ja muszę spod parasola nagrywać.
Taka oto sztuka.
Sztuka. Sztuka to sztuka. Żeby takie brały cały czas, to by była fajna zabawa.
A tu rybki tak sobie współpracują. No dzisiaj to kadrowanie to będzie kiepskie. O. Widziałeś?
No.
Na żywca pobierka była, szarpnęło dwa razy, pewnie zdjęło okleje i poszło. Tak mi się wydaje. Czekam na razie. Ale była biera, kurna. Aż się cały telepie. No, trzeba pomału to sprawdzać.
No teraz to już możesz wziąć.
Nie ma nic. O, ale...
Nie.
No tu zębów żadnych nie ma, wam powiem.
Może boleń.
Nie wiem, czy to nie boleń tarachnął.
Może się ukuł.
Bo zębów nie ma. Teraz zostawię to na luźnej żyłce.
To żyje ona?
No jeszcze coś tam mordorusza.
Albo płotkę, bo telefon.
Aj.
Tu dobre miejsce, bo tu wpływa w terynienkę, kurde, woda i tam może trafić.
Kurde. Trzeba złowić ukleję. Zaraz rozkładam spławikówkę.
To hamulec nie był odkręcony?
Nie, był, tylko że... Nie wiem, przycięta była jakoś żyłka na podpórce, bo widziałeś, że szarpało, a nic nie wysnuło żyłki, nie?
Może podpórce może. No. No.
I może dlatego, wiesz, jakiś opór poczuł i odpuścił, no ale... Ciort wie, walimy spławikóweczkę. Zwinęliśmy jedną gruntówkę, tą na żywca, bo złowimy teraz uklejki. Normalnie tak mnie rozstroił nerwowo ten drapieżnik. Ale zębacz mówię, chyba boleń raczej, bo pogonił i za ile? Za 10 minut po tym jego przy plaży zażerowaniu było branie. I pierwsza.
Noż ty.
Jest.
Przestało padać w końcu.
Kleję złapał.
Rybitwa okleje chociaż złapała, a my nic. Nie no, coś tam łowimy. Uklejki też biorą, ale złowiliśmy, mamy w zapasie jeszcze 3. Ale na świeżo dołowimy, jak trzeba będzie. Jakieś miałem dziobanie, może to jakiś tam kiełbik, bo na kolorowe miałem. Idzie jak sztuka. I stoi.
Jest, to chyba żeby
Ukleja.
jaki drapieżnik nie rzucił się na mnie.
Ukleja. Wyjazd z kamery. Nie ma sensu już walić zanęty, jak nie ma w ogóle ryby praktycznie. Wczoraj to się chociaż te leszcze spławiały, a dzisiaj jakieś 2-3 spławy było widać i tyle. Za mało ta woda się podniosła. Mogłaby chociaż z 15 te 20 cm, ale by było zarąbiście.
Na razie nie będzie chyba.
Zdjąłem ukleję i zakładam pęk czerwonych. Może jakiś sumec chociaż tu grasuje. Już kombinację odpalamy, bo tylko to nas może uratować.
Gdzie jest? O, się przyjął.
O, widzisz?
Okleja wybranie.
Dobra.
Wędzicho rosówkowe przestawiliśmy tutaj, bo tu jest głębsza woda, niech sobie tutaj teraz postoi. Była bierka na rosówę, na ten pęk. Nic na federkach. Ale na pęk robaków już było drugie potrącenie. No założę, założę teraz. Właśnie dlatego zakładamy czerwoniaka. Tylko że ten maleńki haczyk, ale to zrobimy, o, połóweczkę. I tak jak ja zawsze zaczepiam tylko za końcówkę. W tym akurat momencie zaczepię za pierścień, bo mam mały haczyk z cienkim drutem i przetnie przy rzucie. O, a na pierścieniu ona jest mocniejsza. Siedzi? Siedzi, widzę po szczytówce. Na bezrybiu to wiesz, i rak ryba.
Małe, ale waleczne.
Mały, ale waleczny, może nie taki mały.
O, to jeszcze.
No, najlepszy dzisiaj chyba. Podbierak czy wierzchem go?
Ja wiem. Się nie urwie, to
Nie chlap. No. Tada! A to oto i łowca. <laughs> Rybeczka. Rybeczka jak rybeczka. No pokażę wam tego leszczyka wiślanego. <laughs>
dzisiaj to już okaz.
Dzisiaj to jest okaz. W ogóle na Wiśle to jest okaz. Zobaczymy co na czerwonego. No i jeśli podeszły te leszczyki, to powinno być zaraz znowu brania. Jeżeli tu takie jedno przypadkowe, no to cienizna będzie. Coś dziobie, coś dziobie. Ale już idzie tam kolejna chmura i za chwilę będziemy się zwijali. Ale to nie jest głównym powodem. Głównym powodem to jest to, że bardzo nic nie bierze, a już dochodzi 12 godzina, a ja po 13 mam odebrać córkę ze szkoły. Także mój timing na ryby się kończy. Jakieś tam podleszczaczki wpadły, płoteczka, co mnie cieszy, bo chociaż udało się złowić płotkę na Wiśle w końcu.
Kiedyś to multum tych płotek było.
Kiedyś to było, no płotki to było, nawet się nie myślało, żeby pójść i płotkę złowić, bo to było wiadome. Znowu. To było wiadome, że się płotkę złowi. O, na pęczek robaku. No pomalutku zaczynam wynosić graty już. A wędeczki oczywiście na samym końcu niech stoją. A was zostawiam, pilnujcie. Dobra, czyli co? My się zwijamy.
Ile się urwał.
My się zwijamy, aby... Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Troszkę drobnicy jest. O! Największego chciałem wam zaprezentować i uciekł. Ale wypuszczamy po kolei. O, a nie przyczaiłem płoteczki. Robimy zwijkę na gotowo. A to było na te robaczki białe. Robimy zwijkę na gotowo. I co? Już mi zostało niedużo, bo zaledwie 3-4 dni. Czekaj, dzisiaj mamy czwartek. 4-5 dni dokładnie zostało mi w Lubelskim jeszcze. I walimy do teściowej, do Zachodniopomorskiego, tam na jakieś jeziorka i inne stawiki katować. Zobaczymy, jeszcze będziemy chcieli na jakiegoś suma może uderzyć, sandacza, może się uda jakiś spinning. No i jeszcze federki oczywiście. Jeszcze co? Przepływaneczkę bym chciał zrobić, ale zobaczymy, bo raz, że pogoda, raz, że rodzina i nie da się wszystkiego naraz ogarnąć. Także co, komu się podobało, łapka w górę. Choć nie było jakichś tam dużych, obfitych połowów, ale fajnie sobie tak posiedzieć. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Strzałeczka.